Od razu wam powiem, że to jest jedyny egzemplarz polskiej edycji. Całkiem spory arsenał. Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym Pudle bez Tajemnic. A dzisiaj polska edycja Twierdza Oblężenie Runedar od wydawnictwa Lucrum Games. Tak, dobrze widzicie, jest to klimatyczna gra kooperacyjna Reinera Knizii. Od razu wam powiem, że to jest jedyny egzemplarz polskiej edycji, który był już na kilku polskich eventach, dlatego nie ma folii. Oraz jak zobaczycie, niektóre elementy leciutko uległy uszkodzeniu. Także zobaczmy, co znajduje się w pudle polskiej edycji najnowszej gry doktora Knizii, który wymyślił ponad 700 gier. Także nie ma co dłużej zwlekać, krótkie intro i zaczynamy. Tak oto prezentuje się wieko. Pudło jest naprawdę spore. Mamy tutaj gobliny najeżdżające twierdzę oraz naszych bohaterów. Jako garstka obrońców musicie stawić czoła potężnej armii wroga. Nie liczcie jednak na odsiecz. Jedyny sposób, by przetrwać, to odgruzować przejście do starożytnych tuneli i tą drogą przebić się do swoich. Czy zdołacie utrzymać się dostatecznie długo? Czy ocalicie krasnoludzkie złoto przed plugawymi łapskami orków? Tylko nieustraszonych czeka chwała i miejsce na kartach kronik Runedar. A jest to gra od 1 do 4 graczy, od 10 roku życia na 60 do 90 minut. Jak widzicie, polska instrukcja gdzieś już się zawieruszyła i dysponuje wydrukiem, także ciężko jest ją jakoś ocenić. Mamy tutaj instrukcję, jak złożyć naszą twierdzę. Ma ona aż 13 elementów, a umieszczamy ją w oznaczonych miejscach w kartonie, także karton gry jest dlatego taki duży, ponieważ od razu jest naszą twierdzą, czyli naszą planszą do gry. Oczywiście skoro to jest egzemplarz prosto z eventu, to już wszystko jest gotowe. Do tego w kartonie będziecie mieli jeszcze taką taśmę dwustronną, aby wszystko ładnie poprzyczepiać. Tutaj mamy osoby, które już grały, także pozdrawiam serdecznie. Dwustronna plansza ulepszeń. Samorodki złota, bardzo ładnie wyglądają, powinno ich być 20. Fajnie, że w końcu nie takie żółte kosteczki, a wyglądają jak prawdziwe samorodki. Znaczniki obrażeń, tym razem takie czerwone płaskie dyski.
Zasoby, których powinno być 30, a mamy tutaj metal w formie takiej sztabki, skóra, drewienko, fragment gruzu, z czego fragment gruzu nie był zasobem, a po prostu kolejnym elementem. Drewniane bloczki, 5 kości, na każdej z nich mamy symbol kuszy oraz sukcesy 1, 2 oraz 3. Takie nawet troszeczkę cięższe niż standardowe, przynajmniej czuć, że trzymamy coś w dłoni. Żetony wrogów, gobliny, ilustracje podobne, ale różnią się rewersami oraz domyślam się, że to jest liczba punktów życia, ale to jeszcze trzeba potwierdzić. Z wrogów poza goblinami mamy jeszcze trolle. Wygląda na wieżę oblężniczą oraz katapultę. Wszystko na takich podstawkach. Standesy z naszymi przeciwnikami. Fajnie, żeton jest dwustronny, mamy przód oraz tył przeciwnika. Różne rodzaje wrogów. Wrogowie różnie zilustrowani. Standesy naszych bohaterów.
Oraz ich kafle. Te kafle to tak naprawdę znaczniki stosów kart odrzuconych. A teraz przejdźmy do kart. Karty naszych przeciwników. Jak widzicie, symbolizują one rozmieszczenie jednostek z różnych stron twierdzy. Nasi bohaterowie w różnych pozycjach, również jakieś przedmioty oraz karty wrogów. Są i bronie. No, konkretny miecz, taki trochę z Final Fantasy. Całkiem spory arsenał. Dużo broni do wyboru.
Kolejny rodzaj kart. A tak oto prezentuje się gotowa plansza do gry. Ale oczywiście łapcie przebitki. Bardzo fajny pomysł na wykorzystanie pudła jako planszę do gry. Twierdza wygląda naprawdę w porządku. Tematem przypomina mi trochę Ostatni Bastion, który bardzo przypadł mi do gustu. Również ze względu na to, że była to bardzo ciężka gra do grania solo. Mam nadzieję, że Twierdza Oblężenie Runedar również będzie wyzwaniem. Oczywiście czekajcie na więcej filmów z tego tytułu. Jakoś musiałem rozpocząć całą serię, a najlepiej oczywiście od unboxingu. Wielkie dzięki za oglądanie. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie komentarz o treści Twierdza, zostawcie polubienie oraz subskrypcję. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie i do następnego.